Dobry wieczór. Zapraszamy na drugą część konferencji prasowej po meczu Warta Poznań - Lech Poznań w ósmej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jest z nami trener Zielonych, pan Dawid Szulczek. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I oddaję głos z prośbą o podsumowanie tego spotkania.
Źle wchodzimy w pierwsze połowy tutaj na stadionie Lecha przy Bułgarskiej. Widać, że jest taki lekki stres u nas i trochę nerwowo zaczynamy te mecze. Drugie połowy są dużo lepsze, tak było ostatnio, tak było też dzisiaj. Natomiast no, te sytuacje, które stwarza Lech, one są na dużej jakości. Tak padła pierwsza bramka, Hotić ogrywa dwóch zawodników, świetne dośrodkowanie, finalizacja. O drugiej bramce myślę, że już nawet nie trzeba mówić, kapitalne podanie, jeszcze Balua słabszą nogą zgrywa wzdłuż. No i takie drobne jakościowe rzeczy potem mają wpływ finalnie na, na wynik. Za dużo się pozbywaliśmy piłki, za, za często ją traciliśmy po, po odbiorze, natomiast na pewno chcieliśmy zagrać odważniej. Próbowaliśmy też grać krótko. W momencie, kiedy straciliśmy Adama Zrelaka, to nie mamy takiego zawodnika, który dobrze utrzymuje piłkę w asyście stopera, więc musieliśmy szukać innego rozwiązania na to spotkanie. Widzieliśmy też, że Lech kombinuje z ustawieniem, więc chcieliśmy jeszcze bardziej wyciągać tych zawodników wahadłowych, bocznych obrońców. I w drugiej połowie już kilka akcji wyglądało naprawdę dobrze. Myślę, że trzeba na tym budować ten optymizm na przyszłość. No i ciężko nam zawsze na początku sezonu, to już kolejny taki sezon, kiedy ci ważni i tacy podstawowi zawodnicy odchodzą, tacy, którzy stanowili o sile. Jeszcze dochodzą jakieś drobne urazy. Ciężko nam potem jesienią jest odpalić. Rok temu było tak samo, dopiero w październiku, listopadzie punktowaliśmy lepiej, mam nadzieję, i liczę na to, że teraz będzie podobnie. Już myślę, że to ostatni raz, kiedy Stavropoulos musiał opuścić boisko przed czasem. Myślę, że już na Zagłębiu Lubin da radę zagrać cały mecz. Doszedł do nas też jeszcze Bogdan Cirui. Też uważam, że w październiku już będzie przygotowany do tego, żeby móc grać w większym wymiarze czasu. No i myślę, że dobrze odbudowuje się Kuba Bartkowski, Dario Wiesinger, biorąc pod uwagę też ten okres, jak wyglądali jeszcze, jeszcze w lipcu. Patrzę z dużym optymizmem na, na to, co się będzie działo. Natomiast nie ukrywam, że strasznie trudno jest nam punktować tutaj z Lechem i mam nadzieję, że to się w końcu zmieni, bo na pewno nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać siedem meczów z rzędu, z czego pięć ostatnich do, do zera, no, bo strzeliliśmy gola tylko z karnego, więc z akcji nie strzeliliśmy bramki.
Zachęcam do zadawania pytań.
Trenerze, a propos nieobecności Zrelaka, wystawił pan Żurawskiego w, w ataku i to wynikało z tego, że jakby to było nastawione konkretnie pod Lecha i pod, pod konkretnie grającego przeciwnika, czy bardziej chodziło o to, że kiedy Wiesinger na początku sezonu grał sam bez pomocy Zrelaka, to grał, mówmy się tak sobie, na pewno lepiej wyglądał, kiedy miał Zrelaka obok siebie. To bardziej zmiana taka personalna, czy bardziej pod kątem przeciwnika? I przy okazji, a propos Adama Zrelaka, to jak poważny jest ten uraz, bo to dzisiaj też było widać, że bez tego Zrelaka to, to Warta bardzo dużo w ofensywie traci.
Jeśli chodzi o samą zmianę, dokładnie tak. Wiemy, że miałby ciężko pojedynkować się pomiędzy stoperami, pomiędzy Miliczem i Dagerstålem, więc uznaliśmy, że Maciek Żurawski będzie bardziej mobilny. Zresztą to samo zrobił trener Lecha, dał bardziej mobilną dziewiątkę pod Dawida Szymonowicza, żeby trochę bardziej wyciągać tych stoperów, żeby szukać podania w przestrzeń. Plan mieliśmy podobny, nawet podobnie wyglądało to wszystko w pierwszej fazie. Różnica się opierała, różnica opierała się na tym, że Lech trochę częściej celnie zagrywał w te wolne przestrzenie i Velde z Hoticzem tam wbiegali. U nas Savic i Szmyt też kilka takich akcji zaczepnych mieli, ale nic nie skończyło się celnym uderzeniem na bramkę, choć raz Savic było blisko dogrania do Żurawskiego. Kajtek też miał, miał te dwa momenty, kiedy w pole karne wpadł dosyć rozpędzony. Czyli mieliśmy podobny plan, jeśli chodzi o tą formację ofensywną, nie wystawić takiej klasycznej dziewiątki, tylko bardziej mobilnego zawodnika, który zabiera przestrzeń i zmusza stopera do wychodzenia za nim. Jeśli chodzi o Dario Wiesingera, myślę, że to jest zawodnik, który wskoczy w, w momencie, kiedy Adam Zrelak ma uraz, wskoczy do podstawowego składu, bo to był głównie plan na ten mecz. Jeśli chodzi o kontuzję, jutro będziemy mieli ostateczny wynik, więc na pewno będzie informacja też u nas rzecznik prasowy przekaże, ale jest to poważna kontuzja i Adama nie będzie długo. Jak długo, to się okaże po już jutrzejszej ostatecznej wizycie. Wiemy tylko o tyle, że to będzie raczej dłuższa przerwa niż krótsza.
Więzadła, czy może pan coś zdradzić?
No problem z kolanem, tak, dokładnie, jest pod kątem więzadeł. Teraz jest kwestia, jak silny jest, jak duży jest to uraz i jaki, jaki przeprowadzić leczenie.
Dobry wieczór, Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, przed konferencją prasową trener John van den Brom chwalił Wartę, chwalił pana za, za bardziej ofensywny styl grania, a mam wrażenie, że pan dzisiaj zrobił trochę mu na przekór, bo zagrał pan dosyć mocno defensywnie.
Chcieliśmy grać ofensywnie, rozstawialiśmy się do, do rozegrania, natomiast no, problem polega na tym, że w momencie, kiedy my wyskakiwaliśmy do pressingu do Lecha, Mrozek kopał długą piłkę, wygrywaliśmy głowę i pierwsi zbieraliśmy piłkę, to po prostu pięćdziesiąt procent tych piłek w drugim podaniu traciliśmy, a, a kiedy my robiliśmy to samo w drugą stronę, czyli próbowaliśmy się rozstawić do pozycyjnego, byliśmy zmuszeni do kopnięcia, bo wyciągnęliśmy zawodników Lecha, oni wygrywali głowę, to Lech po prostu te piłki utrzymywał, jak już je zbierał. Myślę, że to jest taka największa różnica. No i jeżeli oni utrzymają z takich dwudziestu wybić osiemnaście piłek, a my z takich dwudziestu dziesięć, no to później my mamy posiadanie trzydzieści pięć, a oni sześćdziesiąt pięć. Bo całościowo nie zgodzę się z tym, że graliśmy tak jak we wcześniejszych meczach. Wtedy praktycznie cały czas byliśmy w obronie niskiej, teraz były fragmenty. Był fragment, że kilka minut broniliśmy nisko, ale za chwilę podchodziliśmy do pressingu. Wystarczy spojrzeć w statystyki. Myślę, że Mrozek miał dużo długich i średnich podań, a nie tak jak do tej pory w meczach z Wartą dużo krótkich. I pewnie liczby to potwierdzą. Tak samo Jeśli chodzi o podania naszego bramkarza, do tej pory graliśmy praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Lechem. Lis kopał długą na Zrelaka, a dzisiaj graliśmy krótko i zapraszaliśmy Lecha na naszą połowę. No myślę, że te różnice się znowu zwiększyły przez to, że Lech zrobił mocne transfery, chociażby Choticza, a u nas wzięliśmy zawodników na odbudowanie, a oddaliśmy takich, którzy stanowili o sile. No i my w skali sezonu później staramy się to nadrabiać, nadganiać i tak się to wszystko udało w zeszłym roku zrobić, że skończyliśmy na dobrym miejscu. No i liczymy na to, że w tym roku będzie podobnie. Myślę, że biorąc pod uwagę, że jest nas mniej niż było w zeszłym roku, no to jeszcze jakiś transfer jest nam potrzebny. Na pewno, na pewno w zimę i na pewno jeszcze, jeszcze jakiś teraz.
Dawid Dobrasz, Portal Meczyki. Dobry wieczór, trenerze. Ja mam takie pytanie, bo wrzucam Lecha do powiedzmy grona drużyn typu Legia i Raków. I mam dziwne wrażenie, że Warta Poznań jak wychodzi na Legię czy na Raków, to się pali, a tutaj nie zawsze się pali. I się zastanawiam, czy tak jak pan patrzy w szatni, to ta drużyna trochę nie wychodzi z przeświadczeniem, że ten Lech i tak jest lepszy i tak nas pokona, bo ja widzę, jak Warta potrafi zagrać z, War- z Legią i z Rakowem, no i widzę drużynę, która wierzy w zwycięstwo, a tutaj mam wrażenie, że wierzy może maks w remis. Nie wiem, czy, czy pan coś widzi takiego w piłkarzach. Dziękuję.
Na Łazienkowskiej wygraliśmy wtedy, kiedy Legia miała mnóstwo kontuzji, pauzowało dużo zawodników za kartki. Nie mieli wtedy praktycznie podstawowych obrońców ani Josue i wygraliśmy tam jeden zero. Końcówka była trudna i dobrze, że Boruc dostał czerwoną kartkę, bo nie wiem, czy byśmy wtedy ten mecz wygrali. Jeśli chodzi o ten mecz, no to drugi mecz z Legią wygraliśmy u siebie i też no Legia miała chyba siedem celnych strzałów, Adrian Lis miał świetny, świetny dzień wtedy, wyratował nam te trzy punkty. My bodajże oddaliśmy ze dwa, trzy, więc mieliśmy trochę też szczęścia. Jeśli chodzi o mecze z Rakowem, no to Raków stracił zawodnika w trzydziestej minucie i też tylko zremisowaliśmy wtedy. A na wyjeździe jak graliśmy na Rakowie, to wyszło siedmiu, ośmiu rezerwowych zawodników. No i Raków wygrywa z Wartą jak gra najlepszymi, a remisuje jak gra rezerwowymi, a jak jeszcze pięć kontuzji innych by mieli, to byśmy tam wygrali. No i podobnie jest z tymi innymi klubami. Gdybyśmy dzisiaj mieli Zrelaka, Kiełbalisa, to myślę, że byłoby nam łatwiej o to, żeby, żeby zdobyć jakieś punkty, a nawet gdybyśmy mieli ich, a Lech miałby Ishaka, e, Salamona i e, Michę Blażicza, no to pewnie też by z nami wygrał. I no niestety, ale ta różnica jest spora, więc żeby wygrać taki mecz, musi dużo rzeczy współgrać i nie dość, że musimy po prostu mieć więcej takiego szczęścia, to też musimy mieć zdrowych wszystkich zawodników tych naszych kluczowych, a przeciwnik musi mieć swoje problemy. Dzisiaj problemy miał i Lech, i my, jeśli chodzi o kadrę. Ale zgodzę się z tym, że my na Bułgarskiej nie mamy takiej energii. Te pierwsze połowy zawsze są słabe. Za pierwszym razem jak tu byłem, to staliśmy cały czas w swoim polu karnym sześć trzy jeden, wyprowadziliśmy dwie kontry, do sześćdziesiątej minuty mieliśmy z tego dwie sytuacje.
Nie wykorzystaliśmy. Później kolejne razy już były inne. W Grodzisku zagraliśmy całkiem obiecujący mecz, wtedy kiedy Lech świętował mistrzostwo. No i wszystkie te kolejne mecze, które graliśmy tu na Lechu, te pierwsze połowy były takie mocno szarpane, drugie połowy były w naszym wykonaniu lepsze. Myślę, że biorąc pod uwagę, że już gramy co chwila na tej bułgarskiej, to po prostu wiosną musimy wyjść i zagrać dwie drugie połowy, a nie, nie pierwszą.
Dobry wieczór, trenerze. Dominik Stachowiak, Radio Gol. Ja chciałbym zapytać o pozycję bramkarza, bo wiemy, że Adrian Lis pauzował przez kontuzję, teraz wrócił na ławkę rezerwowych, ale Jędrzej Grobelny dał chyba panu kolejny powód do tego, żeby go jednak wystawiać się ciągle w pierwszym składzie, bo po meczu z Ł K S-em to jest drugie dobre spotkanie tego bramkarza. Co miał sparować, to sparował, co miał wyłapać, to wyłapał, więc chciałbym zapytać, czy ta decyzja o wystawieniu Grobelnego dziś w bramce, a nie Lisa, jest podyktowana jeszcze skutkami tego urazu, czy kwestiami czysto sportowymi?
No, Jędrek przede wszystkim zalicza duży progres, z rundy na rundę jest lepszym bramkarzem, na pewno musi jeszcze dalej pracować na przedpolu. Czasami zdarzają mu się jeszcze takie nerwowe wyjścia, ale jest wielu bramkarzy, którzy, którzy też mają takie rzeczy do poprawy. Na pewno Jędrek na tle innych golkiperów w Ekstraklasie robi dużo szybszy progres. Adrian jeszcze odczuwa skutki tego urazu, ale też Jędrek nie daje nam powodów do tego, żebyśmy go zmienili w bramce, bo na Ł K S-ie pomógł drużynie w, przy, w momencie, kiedy było jeden zero, wybronił stuprocentową sytuację. Dzisiaj też trudno mówić o tym, żeby Jędrek zawalił nam jakieś bramki, a, a miał dwie, dwa, trzy momenty, w których też drużynie pomógł. I cieszę się, że mam dwóch bramkarzy dobrych. Myślę, że Adrian Lis będzie gotowy do meczu pucharowego. Mam nadzieję, że na Zagłębie Lubin nic się nie wydarzy i że nie będzie musiał wchodzić.
Dobry wieczór, trenerze. Mateusz Dukat, Polska Piłka kropka P L. Po ostatnich derbach tutaj na wiosnę, również w Poznaniu, mówił pan, że zespołowi, że drużynie brakowało odwagi. Czy dzisiaj również brakowało tej, może takiego trochę polotu, może gry więcej do przodu, czy po prostu Lech na to nie pozwolił i, i zabrakło głównie jakości, czy tej odwagi także?
No myślę, że my jesteśmy odważni. Trudno, trudno mówić o odwadze. No jak nigdy się nie ścigałem w wyścigach samochodowych, ale jak Lewis Hamilton będzie jechał gorszym samochodem, a, a ja dostanę Ferrari, to pewnie będę miał z nim jakieś szanse, mimo tego, że nigdy tego nie robiłem. I podobnie jest z nami. No, Lech y, musi mu pęknąć opona w Ferrari, żebyśmy mieli szansę z nimi zdobyć punkty. Do tej pory jakoś zawsze, zawsze się nam wymykają, ale przyjdzie taki dzień, że ich dorwiemy.
Dzień dobry trenerze, Radek Laudański, Poznański Ekspres. Ja bym chciał ten mecz troszeczkę porównać do tych ostatnich derbów rozgrywanych wiosną tutaj przy Bułgarskiej, bo wtedy mam wrażenie napsuliście trochę więcej krwi Lechowi. Mieliście więcej takich klarownych sytuacji bramkowych. Pewnie gracze też wyglądali lepiej jak Kajtek Szmyt, który wtedy też miał kilka takich ciekawych zagrań. I mam pytanie, czy wtedy byliście tą lepszą wersją Warty Poznań, dlatego że nie mieliście tylu problemów, problemów kadrowych, czy może bardziej dzisiaj zawiodło to nastawienie do tego meczu?
Wtedy w okienku zimowym nie odszedł od nas nikt ważny, więc byliśmy po takich dobrych wielu miesiącach wspólnej pracy. Mieliśmy na boisku Zrelaka, Iwanowa, Kiełba, którzy byli w rytmie normalnie do meczowym do grania, więc byliśmy po prostu drużyną wtedy silniejszą niż teraz. A uważam, że Lech był o tyle słabszy, że był w pucharach, że musiał rotować składem i Lech wtedy, pamiętam, że na ławce trzymał mocnych zawodników, a my mieliśmy mocniejszy skład, więc wszystkie te rzeczy, o których my tu mówimy, sprowadzają się do tego, że my co kończy się, za każdym razem, kiedy kończy się sezon, po prostu na nowo się budujemy i no jeżeli mm, nie wiem, buduje pan dom i już jest wszystko wybudowane i za chwilę się okazuje, że trzeba ten dom sprzedać i trzeba iść znowu gdzieś, gdzie są fundamenty i na razie stoi parę ścian i trzeba to zbudować, no to to chwilę trwa i my, my ten czas potrzebujemy, żeby na nowo się zbudować. I też to zrobimy i czasami zbudujemy trzypiętrowy i będzie on wyglądał okazale, czasami będzie to parterowy i, i też będzie ok. Ważne, żeby nic nam nie, nie kapało na głowę. I tak ja z dużym optymizmem patrzę na to, co, co przed nami. Myślę, że trzeba też wziąć pod uwagę, że my trochę zmieniamy strukturę naszej drużyny. Dzisiaj na boisku w pierwszym składzie grał Matuszewski, Pleśnierowicz, Grobelny, Szmyt, Żurawski. To są Polacy urodzeni rocznik dwa tysiące i młodsi. Z ławki wszedł Kamiński, Paszkowski. No więc nie ma już takich osób jak chociażby Bartek Kieliba, jak Robert Iwanow, Grzesik, którzy byli trochę starsi, bardziej doświadczeni, mieli więcej już minut i doświadczenia w tych nogach, więc to też ma, ma wpływ, ale ci młodzi robią szybki progres. Matuszewski dzisiaj dla mnie był jednym z najlepszych piłkarzy na, na boisku, a u mnie w drużynie na pewno w top trzy i jak przychodziłem do Warty, to, to wiele osób mi mówiło, że on się nie nadaje na poziom ekstraklasy, a ja uważam, że za chwilę on przerośnie Wartę i pójdzie do lepszego klubu.
Dobry wieczór, Kacper Adamczyk, Transfer Info. Chciałem się zapytać, czy Lech zaskoczył dzisiaj pana swoim ustawieniem taktycznym, ponieważ wyszedł na trójkę stoperów, co mu się do tej pory za kadencji Johna van den Broma zdarzyło tylko raz.
No Lech tak chciał grać hybrydowo, też dostosował się do tego, co my mieliśmy do zaproponowania. A jeśli chodzi o zaskoczenie, na pewno zaskoczeniem dla mnie było to, że nie grał typowy napastnik. Myślałem, że będzie grał typowy napastnik, ale jeśli chodzi o samą strukturę, trenowaliśmy większość na, na czwórkę, natomiast mieliśmy też w głowie to, że Lech może grać systemem trójkowym. Generalnie myślę, że mm, sprowadzanie wyniku meczu z Lechem do systemu albo odwagi, albo nie wiem tego, czy nam się chce, to błędna droga. Myślę, że przyczyn trzeba szukać w jakości.